Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, ze mną jest LJ.
Ej, dzień dobry.
Witamy was w grawitacji i w pierwszym filmie po przeprowadzce tutaj u mnie na kanale.
Jeee.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to będzie ogólnie chodziło, bo nie wiem, może coś być jeszcze źle, może być dobrze, ale lecimy. Dzięki za porady odnośnie slime bloków w pierwszym odcinku, drugi był nagrywany jeszcze przed publikacją pierwszego, także nie widziałem i spadamy, spadamy, o fuck, nie, się rozbiłem.
What the fuck? Jest, udało się.
<laughs> Co ty gadasz?
Wleciałem do wody. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? A, tam mam iść.
Ty mistrzu, ty mistrzu, o, jestem, dobra.
Nie.
Szybko, sznela!
Poranny fokus, czaisz to, nie? <laughs> No kurde, biegaj!
<laughs> Czekaj.
Jolo! O kurde, o kurde, o kurde.
O, fuck, o fuck, o shit, o shit, o.
O, ała. <laughs> Jolo!
Na twarz dirtem, nie?
Ja pierdzielę! No nie, tak bliziutko.
Co mi się odpaliło, lol, ej. Ekwipunek mi się sam odpalił, nie?
Tak blisko. Kurde! <laughs> Cholerne deski.
O, super.
Come on, bitch.
Dobra, dałem radę, dałem radę, dałem radę. Hunter ostatnio koksił tutaj, ogarniasz?
Jest! To co?
Hunter ostatnio tak koksił, że to po prostu była tragedia, nie?
O, to jest fart życia, stary.
Nic nie mogłem zrobić! Jest!
<laughs>
Dobra. <laughs> Ale od razu powiem tak, dziękuję za wszystkie łapki w górę i za to, co robicie pod tą serią, bo to jest miazga.
So close, my friend!
<laughs> O, super.
O fuck. O nie. Jak ja to wtedy przeskoczyłem, lol.
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Opa, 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 opa. Dawaj, dawaj, dawaj.
What the fuck?
O shit, to jest bounce.
La, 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 la. No nie, ej, jak ja mam to przeskoczyć? Tego się nie da przeskoczyć.
A no faktycznie, ty.
Co?
Slime block mnie wybił tak ładnie. O, skończyłem pierwszy, lol.
Lol. Czekaj, bo ja tu jeszcze walczę, stary, ja pierdzielę, ty co się dzieje w ogóle, ty?
<laughs> Jest. Ogólnie gramy na mega śpiocha. Na mega śpiocha, dlatego tak dziwnie gadamy. Znaczy przynajmniej ja tak gadam. Ale okej. <laughs>
Ej, no ja tego nie przejdę, tu nie ma jak przelecieć w ogóle. What the fuck?
Czekaj, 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 czekaj. Spróbuję się do ciebie tepnąć. O, jest.
No nie! Raz znalazłem jakąś trasę i poleciałem, a teraz już nie mogę tam trafić, nie? No kurdie!
No. Nie da się ogarnąć. Mi się to za pierwszym udało, wiesz? O, udało ci się.
O, jest wreszcie.
Super.
O Boże. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze mam szansę na trzecie miejsce. O kurde, o kurde, o, what the, o. Co jest? Wleciałem! Nie, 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 nie.
Nie wiem, jak ty to zrobiłeś za pierwszym, bo ja tutaj miałem mega problem, bo to mi się tak zlewało.
Kurde. Ja też nie wiem.
To masakra była.
Co to było? A jeszcze coś, o kurde. A! O nie. <laughs> Ale co to było?
O, tutaj nie podskakuj na slime blokach, nie podskakuj. Po prostu niech się samo wybije. O, widziałeś?
Uuu.
Bo ja tutaj klikałem spację i była dupa.
Ojej.
O, musisz zrestartować. Na pasku masz taki przycisk.
Retry.
No.
Retribution. No i dupa.
Retry, retry.
One bitch.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jep.
Jest!
Brawo.
Przynajmniej ukończyłem.
9.
<laughs> No mój pierwszy raz.
No.
Nie, ja się cieszę, bo ja sam widziałem, jak żeś się męczył z tamtymi szkłami, więc jestem zdziwiony, że mi się udało w sumie.
No, no, no. To była masakra. Ale dzisiaj tak jakoś, nie wiem.
To na takim farcie.
Ta pierwsza arenka to chyba dlatego, żeby no, pokazać, że jest fajnie, ekstra elegancko, żeby widzom podziękować za lajki, żeby coś wygrać, nie?
Tak. Tak, dokładnie.
<laughs> Później może się dziać.
Kuźwa, niby taki początek trudny, a i tak pierwszy, nie?
No.
To jest fokus na śpiocha, ja ci mówię.
Gościu nie może wskoczyć, nie?
Gdzie nie może skoczyć ze slime blocka?
Na końcu. A, jest! <laughs>
<laughs>
No, drugi raz mi się udało wygrać na tym.
No nieźle.
Game over, dziękuję, pozdrawiamy.
Game over.
<laughs> Ej, ten napis był wkurzający w takich starych grach, bo to zawsze było jak przegrywałeś, nie?
No, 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 no. No w sumie się przegrało. Ja przegrałem, mam 9. miejsce, to wiesz.
No, no, ale nawet jak się wygrało. Dobra, chodź tutaj, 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 tutaj. I chodźmy teraz na... <clears throat> no, na trójkę.
Let's go.
Dobra. I czekamy 15 sekund i lecimy. Ja na nic nie wołtuję, gdyż jeszcze nie ogarniam tych mapek.
Off to play gravity. A ja się zawołtuję. Wotę 94. Nie ma takiej mapy?
To ja wołtę 91. Kurde, nie, nie ma.
Kuźwa, nie ma takiej mapy?
No P.
No nie.
No P. O, ktoś się z nami przywitał.
Halo, podorobić na mapy, proszę.
Siema.
Aha, okej.
O.
What the hell?
<laughs> Jakieś drewienka. Po prostu.
No drewienka, tylko ja nawet nie widzę stąd, gdzie mam lecieć w ogóle. Czy tędy może?
Czy to ważne?
O kurde, o kurde, panie. Ja se poczekam, aż wy se skoczycie i ja se skoczę, nie?
Okej, gotowy?
No. Come on.
A taki chcesz być?
Come on, Saba. Tak, taki chcę być. Wy se polecicie.
Ale w sumie dobre, bo wtedy wiesz gdzie lecieć, nie?
No niby tak, ale i tak będzie ciężko. YOLO! Wow, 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 wow.
Och, co ja odwaliłem śmiesznego?
Jest! Udało się!
Co ty gadasz? No fucking hell.
No przeleciałem, ale co z tego, jak ja potem pewnie będę rage'ował 20 razy.
<laughs>
<laughs> Dobra, what next?
No nie, znowu na tym samym, come on.
O fuck, szkła, szkła, szkła.
Kto cię tworzył? Kto cię tworzył?
To jest! O la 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 la.
Nie, tu... Wow, wow. <laughs> Ej, mam teraz problem na pierwszym tym.
O!
<laughs>
What the?
O, super.
Nie, nie! So close, stary, już na slime blokach tam byłem.
Co ty gadasz?
Oh my god, no.
Ja dopiero pierwszą arenkę przeszedłem w tym momencie.
Bo nie wiem, gdzie mam skoczyć.
O fuck.
A, tutaj.
Dobra.
Ej, no gdzie mam iść?
Okej, everybody is good.
Ej, gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Nie wiem.
Halo? No stary, już skoczyłem gdzieś ze slime bloka i.
Halo? Nie, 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 nie. Fuck, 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 fuck. O, super. Na dół, na dół, na dół. Możesz gdzieś zaskoczyć tam dalej. Szukaj, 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 jak oni latają.
No A tam gdzieś.
No nie.
Ale teraz mnie specjalnie dopierdzielają tymi slajmowymi.
Ty, ktoś już skończył, nie wierzę w to.
No widzę, jakiś posrany typ, nie?
Nie wierzę w typa po prostu.
Chory na głowę.
Nie wej, panie.
Bądź na coś innego. <laughs> Blietmanie, nie?
Je. Bliet, no kurde. Ej, tego się nie da tak skoczyć, tak porąbało cię chyba, ty.
No. No porąbało mnie codziennie.
Znaczy ja nie wiem, jak ja w ogóle robię tą pierwszą część, ja nie wiem, ale dobra.
No.
Patrz, pa, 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 będzie woda! Yeah, my friend!
Blietman. Dobra, gdzie to jest portal?
Yeah, dawaj, dawaj, dawaj.
Tam jest portal. Okej.
Kurde, jeszcze coś myślałem, że już koniec będzie.
O, ja już trzeci. <laughs> Ty, ale wyprzedziłem wszystko, widziałeś to? Gdyby nie problem na początku, to by fajnie było.
Jeszcze coś. Ej, co jest? Gdzieś z bloku skacze. What the fuck?
Tutaj, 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 tutaj. O, właśnie.
Oh my god.
To była moja pierwsza mapa, na której skakałem, nie?
Portal. Portal. Give me portal. Aaaa. Jeszcze coś. Jezus Maria, co tu się dzieje, panie?
Już tapam, już tapam. O no, tutaj też jest troszkę hardkorowo.
No i dupa, jak ja mam tu skoczyć? Tędy polecę.
Dasz radę.
Noż, kurde, so close. Ale i tak, tak mi fajnie szło na początku. Kurde. To jest straszne, jak spadasz i nie możesz szybko odskoczyć. O, no, nie, fuck you.
No. Że już wiesz, no nie, kurde. <laughs>
Tak, już wiesz, że masz przerąbane.
Mhm.
O, będzie dobra, portal.
I to i tak nic. Ostatnio grałem na takiej przerąbanej ręce, że to po prostu masakra.
Może będę czwarty. Come on.
Tak.
Jest, będę czwarty.
<laughs> No i ładnie.
No, nie jest źle, to nie była taka prosta mapa.
<laughs> To sam początek był najgorszy dla mnie, wiesz?
Kurde, ma. Na sam początek właśnie mi poszedł easy peasy, potem tylko nie wiedziałem. Wiesz co, ja bym już dawno może troszeczkę przeszedł dalej, jakbym wiedział w ogóle, gdzie mam wskakiwać. Ja tam zeskoczyłem ze slimeblocka i nie wiem gdzie dalej.
No, no, no. Tam był taki problem, że trzeba było tam jakoś bocznie odskoczyć, nie?
No.
<laughs>
Trzeba w drugą stronę, kurde, i wtedy... A najlepiej właśnie ze slimeblocka i wtedy normalnie można zeskoczyć dalej do wody.
Mhm.
Może bym był trzeci.
Brawo, panie Retro. Okej. Nas wywali i lecimy dalej, nie? Thanks for playing. Spoko, nie ma za co. To my dziękujemy, nie?
Jezus Maria, jak to wybucha, halo, cicho.
<laughs>
Shut the fuck up. Napierdziela tymi fajerwerkami, przecież widzę, kto wygrał, kurde, nie?
Dobra. Chodźmy na Graf 2.
A czekaj, dwa.
<clears throat> Szybko, szybko, szybko. O, jesteś.
Jestem, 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 panie, spokojna.
Okej. Spokojna, spokojna.
Mam ochotę jeszcze połamać sobie nóg trochę, hehe. <laughs> To jest gra do łamania nóg, dosłownie, no bo za każdym razem masz takie i kolana ci się jakieś tam chrząstki łamią.
<laughs> Bo czemu nie? No.
Współczuję temu mojemu graczowi.
Upsi, upsi. O, już. Co to jest za arenka?
Nie, to znowu coś nowego, nie.
No. Sam tego nie kojarzę.
Nic nie widzę, gdzie mam lecieć w ogóle. Ty, co to jest?
Ja sobie Optifine'em pomagam, wiesz?
Może i tak. What the fuck? Czuję, że tutaj nie będzie przestrzeni, ale i tak tu spróbuję. <laughs> Też ludzie się ustawiają w innej konfiguracji.
<laughs> Konfiguracja do czepania haksów.
Come on, bitch, come on. Come on.
Jala!
Yolo, good luck.
Wow, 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 wow.
Gdzie mam lecieć?
Kurde, no idealnie bym wleciał.
A tu jest woda, lol.
Shit!
Okej, super, wpadłem, gdzie jest portal? Tutaj.
Wpadłem dosłownie koło ciebie, ale na bloczek lodu, nie? <laughs>
<laughs> Okej.
Dobra, jestem, jestem, jestem.
O nie, hashtag przypał.
Jep, jep.
O!
Dobra, jest dalej. Come on.
Dasz radę, you can do it. Jest, kuźwa, ale fart.
Kolorki, kolorki z dupy. What the fuck?
To taka sama była moja reakcja, nie?
Jest. Wleciałem, wleciałem, jest.
Takie what the fuck?
Come on, następne. Uuu, nie, znowu to.
Biję kloca, what the fuck?
Fuck you.
Idę dalej, what the fuck?
Nie, no nie.
LJ przegrywa, what the fuck?
Ja? Kto przegrywa, kuźwa, do wody wpadłem, bitch. I.
No nie, ścigam się z tym retro, nie? On jakiś koksu jest w tym.
Ama, o Jezu, jakie to są joloskoki, stary.
No, ruszaj się. Wow, wow, wow. No fuck it, shit.
Co tu się odpieprza? Co tu się odpieprza?
No i skończył już, co za typ.
Co jest? Jak on to skończył?
No bo to jest jakiś no life. No jak ja mam to przejść?
Jest! Dobrze.
Jesus, co za typo z niego jest durny jakiś.
Dobra, dobra, dawaj, gdzie jest portal, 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 come on, come on, come on, come on, come on.
Uuuu.
Come on.
Fuh. Masakra. Dobra, dobra, kto będzie drugi?
Oh, fuck you.
Ja. <laughs>
To muszę być trzeci, come on.
Celuj w lewo jak najbardziej, jak zeskakujesz, bo mi tutaj udało się, a później od razu w prawo tak na maksa, nie?
W lewo? Fuck. Oh shit, nie?
<laughs>
So close. My friend, my friend. No bym przeleciał. A nie, się wydaje, że się przeleci przez... A już to się trzeci, no w damn you!
Mhm. A właśnie, widziałem komentarz, że ktoś pisał: oj, pewnie Vertez niedługo sobie kupi tutaj wszystkie dodatki do tej minigry i będzie koksił jak na Detranie.
Kurde.
Otóż powiem, że na tym serwerze nie ma takich rzeczy do kupna, to są tylko partikle do kupowania, nie ma żadnych ulepszeń i tak dalej.
No nie da się tego przeskoczyć.
W Detranie ja po prostu skaczę jak skaczę i tutaj tak samo, jak widzicie cały czas. <laughs> No.
Cię popierdzieliło ty chyba, jak to ma przejść?
Też tu miałem problem, wiesz?
To jest impossible. No kuźwa. No, o.
A tamten typ poza pierwszym przeszedł, nie?
Wreszcie, wreszcie do wody wpadłem. Ja pierdzielę, będę 20 któryś.
Nie, szósty.
O, to nie jest. <laughs> Ale byłbym prawie.
Jakby ci się udało za pierwszym, byś był trzeci. <laughs>
No bez kitu.
No.
Nie, nie, nie mogło mi się udać, bo tam w ogóle nie było jak przelecieć. Tam trzeba było jakoś tak specyficznie latać, że to jest masakra.
Mhm. Tak, masakra.
Przez taką krateczkę pić, taki tyciu, tyciu, kurde.
W te drzewa, nie? Tyci, tyci.
Ja jestem za gruby, <laughs> żeby przelatywać przez takie coś.
No cóż. Dobra, dobra. Kończymy, kończymy.
Tak.
Kończymy, bo zaraz mi się nos zatka, bo trochę chory jestem.
<laughs> Po IEM-ie tym. Dobra, to co?
Grawitacja ci uszy przytkała.
No, to co? Dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Dzięki wielkie za oglądanie, za udostępnianie, za to wszystko, co powiedziałem. Był ze mną LJ, subnijcie LJ-a koniecznie.
Tak, dzień dobry, do widzenia, dziękuję, zapraszam.
Tak. Tak, przypominam, że u LJ-a pojawiają się odcinki, których u mnie nie ma i też gdzie ja jestem. Tak na zmianę sobie nagrywamy i jest fajnie, także macie więcej materiałów do oglądania.
Tak, grawitacji na razie nie będę nagrywał, bo to dla mnie, raczej nie dla mnie gierka, nie jestem takim koksem niestety, sorry.
Jest spoko. Ale LJ ma inne serie fajne.
Ja mam dobre inne serie, dziękuję, do widzenia, no zapraszam.
No. Tak, na przykład jak ja sobie nagrywam Mob Warsy, to tego dnia LJ ma Skyblocka, nie?
<laughs>
I jest fajny.
O, na przykład. No i jest elegancko.
<laughs> Którego u mnie nie ma, także widzicie, jest coś innego, jest co oglądać. Dobra, to co? Dzięki raz jeszcze za oglądanie, za subowanie, za lajki. Na razie i cześć. Żółwik.
Hej, hej!
Woo!